Szanowni kombatanci, zaproszeni goście, drodzy uczniowie, żołnierze, mieszkańcy ziemi myśliborskiej. Witam serdecznie wszystkich w tym szczególnym miejscu i czasie. Wśród żołnierskich mogił w siedemdziesiątą rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej, największego dramatu dwudziestego wieku. Po raz kolejny, jak co roku, spotykamy się, aby uczcić ofiary tej wojny. Wrzesień jest miesiącem pamięci i my wszyscy zebrani w tym miejscu mówimy dziś pamiętamy. Mimo minionych siedemdziesięciu lat ciągle pamiętamy. Był to przecież najbardziej tragiczny wrzesień naszej historii, kiedy to hitlerowskie Niemcy i stalinowska Rosja dokonały bezprzykładnej agresji na naszą polską ziemię. Nie po raz pierwszy sąsiedzi Zachodu i Wschodu wspólnie wystąpili przeciwko Polsce. Z ogromnym poświęceniem naród polski bronił się, dając przykład niesłychanego bohaterstwa w walce z przeważającym siłę wrogiem. Pod gradem bomb i kul wielu zostało wypędzonych z domów na długą tułaczkę, która jednych zawiodła przez wiele granic i państw na emigrację w Europie Zachodniej, innych na stepy Kazachstanu i w lasy Syberii, a ci, którzy zostali, znosić musieli dramatyczne jarzmo niewoli i eksterminacji. Długo przyszło czekać na koniec wojennego dramatu. Dziś wspominamy szczególnie tych, którzy tego nie doczekali. Jak ciężko było znosić utratę tak niedawno, bo dwadzieścia lat wcześniej zdobytej wolności. W ciągu życia jednego pokolenia naród przejął, przeżył euforię wyzwolenia z niemieckiej i rosyjskiej niewoli i ponowny upadek w obliczu tych samych wrogów. Nie da się wymazać świadomości Polaków ogromu cierpień, bólu i upokorzeń doznanych przez sześć lat okupacji hitlerowskiej i o wiele lat dłuższej, często gehenny Polaków na zesłaniu w Rosji. Wśród nas jest coraz mniej osób, które przeżyły osobiście te dramatyczne lata. Czas zabliźnia rany, ale zachowuje pamięć w umysłach następnych pokoleń, dzieci i wnuków bohaterów tamtych dni. I nie dla zemsty, bo ta rodzi kolejne dramaty, ale dla działań, żeby jakie wydarzenia już się takie nie powtórzyły. Naród i państwo polskie było pierwszą ofiarą tej wojny. Ponad sześć milionów pomordowanych, poległych, zmarłych, setki tysiące zesłanych, emigrujących, aby szukać okazji do walki na innych frontach.
Eksterminacja wobec mieszkańców okupowanych krajów nigdzie nie przybierała tak dramatycznych form jak w stosunku do obywateli państwa polskiego. Ale naród polski nie pozostał bierny wobec zagrożenia własnej egzystencji. Przykładem walki z wrogiem są nie tylko bitwy potwierdzające heroizm polskiego żołnierza, ale również opór stosowany przez ludność cywilną. Można długo wymieniać nazwy geograficzne będące symbolem tamtych wydarzeń i każda jak cierń, której nie da się usunąć i zadająca ból przy najmniejszym dotyku. Wymienię tylko najbardziej symboliczne: Westerplatte, Katyń, Auschwitz-Birkenau, Monte Cassino, Warszawa. Uczcijmy dziś pamięć ofiar tych wydarzeń i oddajmy honory kombatantom i wszystkim, na których pozostawiały ono niezatarte piętno. Obecnie, żyjąc w odmiennej rzeczywistości, powinniśmy utrwalać wywalczony przez naszych poprzedników pokój, ale również powinniśmy kształtować tradycję i świadomość narodowego święta, narodowego młodego pokolenia, nie znającego na szczęście dramatu wojen. Na zakończenie życzę Państwu, wszystkim zebranym, a szczególnie kombatantom, jak najwięcej zdrowia, szczęścia, pomyślności w życiu i w działaniu na rzecz lepszej, wolnej ojczyzny. Dziękuję za uwagę.